Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj Egipt, Hurghada i rejs statkiem na wyspę Gifun, na wspaniałą plażę Paradise. drugiego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w Polsce majówka, zimno, pada deszcz, temperatura około ośmiu stopni, a w Egipcie dzisiaj nawet termometry wskazały trzydzieści siedem stopni Celsjusza. Oddaję uroki wizji Państwu i zachęcam do obejrzenia krótkiego filmiku.